Dobrze, to króciutki part 2 filmu z oceny teksturpaka. Mówię z góry króciutki, dlatego że nie chcę go przedłużać, a zaraz mam basen, więc no. Jeszcze komar mi po ekranie lata. Żegnasz. I właśnie mnie chyba gryzie ten komar. Albo gryzie mnie brak formy? Nie, no właśnie forma mnie gryzie. Straciłem wyro niestety. Przed chwilą. No i chłop tutaj. No i dzięki za oglądanie, nie no, powiedziałbym po 36 sekundach dzięki za oglądanie. Dobrze, zagramy sobie na jeszcze jakimś innym teksturpaczku może. Jakimś z niebem. Fomi. Jezu, mi się tak chce grać na tym Fomi teksturpak. I gramy. O, on ma zarąbiste niebo. To trzeba je lekko zmienić, to niebo. To jest zarąbiste. Tylko trochę ciemno, więc w sumie zmienimy na dzień. Time Charger. I podmocniamy. Ups. Czy mocniej? Dobra, na fulla. Nie no, na fulla nie. Widział to niebo, och, właśnie tak. Godbridge'ujemy się zaraz, bo na teksturpaku Fomiego trzeba, tak. Ja mam tak, teksturpak Foni jest stworzony do tego, żeby na nim się mocno bridge'ować. Więc lecimy prawo diamenty. Prawo diamenty, speed bridge. Oczywiście speed bridge dla widza. Ja robię wszystkie speed bridge dla widza. Niektóre wychodzą, niektóre nie. Pyk, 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 myk, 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 short drag, full d, drag, click, lecimy sobie. No jadę tam. No i czerwone są w bazie. W sumie. Ja idę na diaksy. Tu będę bezpieczny. A tam jego będziemy obserwować, tego pana. I zaraz kończymy, tak, zaraz już kończymy. Czemu oni tak? Gościu tu jest. W sumie gościu pewnie będzie full drag click. Czy gościa? Jezu, jo, ale go zabiję. Szybki refill. Fireballa. Refilek. Wełna? Czemu mi nie stać na fireballa? Co ty pierdzisz, gościu? Mnie stać. Oczywiście, że mnie stać. Dobrze, więc szybki środeczek. Diamenciki, co? Nie, no diamenciki nie polecam.
Lubię tą mapę. Ogólnie nawet nic nie mówię teraz na temat map przez te ostatnie filmy. Musi się tu ostro speedbridge'uje, więc pyk. O, chłopie. No i mam totalnie wciry. Ja nie mogę, co ja odwalam. Dobra, dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia do kolejnych odcinków. Przepraszam, że film nawet 4 minut nie trwał, ale no problem. Dobrze, więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Myślę, że wam się odcineczek spodobał. Do zobaczenia. Siemanko. No i cześć. Do kolejnych filmów.